Witajcie, widzowie, zrobiłem odcinek w The Crew Motorfest, tak on będzie wyglądał. To będzie tylko jazda i tyle. W sumie to będzie tylko ten film. Nagrałem takiego filmik, jak jadę. Audi RS7. Ja nią jadę w tym, w sensie nie w tym momencie, ale jakby jechałem nią, ale nagrywało się podczas tej jazdy i tak to wygląda ze złączeniem.
Co? Uwaga. No to musi być 100 albo 300 dziennie.
Także tak to wygląda ze złączeniem. Tak on wygląda. Też mogę takie wymachy robić, żeby do efektu. 3, 2, 1. Dziękuję za oglądanie. Szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się. Elo.